Hej, cześć, witajcie, z tej strony Kipisos i witam was w kolejnym filmie na moim kanale z Daily. Pierwszego Daily na tym kanale, jest to trzeci film właśnie z tego Daily. I jest to film, w który, tak jak wczoraj i tak jak przedwczoraj, do których jeszcze raz zachęcam, będziemy grać w grę Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia sześć. Jest to gra, którą rozpoczynam serię przechodzenia gier o sportach olimpijskich. No i na dzień dobry padło na skoki narciarskie i właśnie na tą grę. I wczoraj właśnie skończyliśmy, czy nie wczoraj może, ale przedwczoraj, y, wczoraj kończyliśmy sezon. W szorcie wleciał y, wczoraj skok, skoki turniej z Planicy. Dzisiaj rozpoczynamy już nowy sezon. Y, drugi sezon w tej, w tej serii. No i tak naprawdę mamy wszystko od nowa. Możemy już y, zacząć, tylko na wstępie jeszcze wiadomo, tradycyjnie zachęcam do zostawienia suba, łapki w górę, napisania jakiegoś fajnego komentarza. Ja wszystkie komentarze odczytuję i na nie odpisuję, więc warto chyba, tak mi się wydaje przynajmniej. Y, no i co? No i zapraszam, żeby, zapraszam do wpadnięcia na mój kanał, zobaczenia całej serii, jest już playlista dostępna, gdzie są wszystkie filmy. No, gdzie te konkursy, które były na shortach, no to trzeba sobie, jeżeli ktoś jest zainteresowany, obejrzeć na shortach, ale filmy dłuższe już są dostępne na playliście, więc zapraszam bardzo serdecznie. No i co, myślę, że już bez zbędnego przedłużenia zapraszam do oglądania. Na dzień dobry mamy tutaj y, Puchar Kontynentalny, ale to sobie pomijamy, wiadomo, my skupiamy się głównie na Pucharze Świata. Puchar Kontynentalny jest tylko opcjonalnie, gdy, gdyby nam spadło zaufanie. No i zaczynamy od Lillehammer K sto dwadzieścia trzy, czyli taki bardzo dziwny punkt K w sumie ustawiony, bo to nie jest jakaś ładna liczba równa, ale okej, niech będzie. No to zaczynamy w takim bądź razie drugi sezon od konkursu w Lillehammer. No i myślę, że cel na ten ko-, na ten sezon jest taki, że fajnie byłoby zająć miejsce w top dwadzieścia. Przepraszam was bardzo na chwilę. Okej, już jestem z powrotem, musiałem drzwi otworzyć, jakby ktoś nie słyszał. No dobrze, w każdym razie już wracamy. Y, punkt konstrukcyjny sto dwadzieścia trzy, mój rekord obecny skoczni sto trzydzieści. Y, no i co? No i myślę, że możemy go zaatakować, bo ostatnio była bardzo dobra forma nawet. Kręciliśmy się koło dwudziestego miejsca. No i myślę, że taki jest cel na ten sezon, żeby zająć koło dwudziestego, może jakieś, nie wiem, siedemnaste, osiemnaste miejsce w Pucharze Świata w klasyfikacji. Zobaczymy, a w tym momencie dobre odbicie z belki. No i wiadomo, zawsze się powtarzam, ale najważniejsze jest to wybicie z progu. Jak ono jest dobre, to jest połowa sukcesu. I ono jest niezłe, bo to jest sześćdziesiąt trzy za wcześnie.
Ja teraz startuję z numerem pierwszym i to jest kapitalny skok na sto trzydzieści dwa metry. Bardzo ładnie mi poszło. sto trzydzieści dwa metry i będzie mi to na pewno dawało na chwilę obecną pierwsze miejsce, no bo jeszcze nikt nie skoczył. To jest wada właśnie tego, tej gry, że każdy nowy sezon się rozpoczyna z numerem jeden. No i mam dwudzieste pierwsze miejsce po, znaczy dwudzieste pierwsze miejsce w kwalifikacjach, więc całkiem dobrze. Widzę, że jeszcze mocniej chyba wieje pod narty teraz, więc trzeba to wykorzystać. Tylko znowu odbicie z belki trochę gorsze, dziewięćdziesiąt jeden, to nie jest nic nadzwyczajnego, ale może i wybicie z progu też gorsze, więc tu nie szykuje się nowy rekord, ale skok też, a jednak jest nowy rekord sto trzydzieści trzy, ale też ładnie, ładnie, ładnie to nawet wycisnąłem. Szkoda, że nie, wy-, że nie wybiłem się lepiej, no bo to mogłoby dać lepszy wynik po prostu. Ale sto trzydzieści trzy metry, dobry wynik mimo wszystko, dobry skok. No i też mam dwudzieste pierwsze miejsce, niedużą stratę chociażby do szesnastego Władimira Zografskiego, cztery punkty. Zobaczymy teraz. Druga seria. No i że przeważnie tą drugą serię zawsze najgorzej skacze i widzę, że wiatr jakby to usłyszał. <coughs> Przepraszam. Yy, jakby wiatr to usłyszał, no to właśnie nam wieje w plecy i muszę tylko sto piętnaście skoczyć, żeby utrzymać dwudzieste pierwsze miejsce. Więc nie powinno być to jakimś ogromnym wyzwaniem, dlatego próbujemy... O matko, spóźniłem. Chciałem powiedzieć, że próbujemy więcej, ale wycisnąłem maksa z tego skoku w tym momencie. Jeszcze kawałek, tak jeszcze pół sekundy dłużej bym wytrzymał, to bym się przewrócił. A tak to cisnąłem maksa, sto dwanaście metrów, spadam na drugie miejsce, ale, ale może się uda mimo wszystko zachować miejsce dwudzieste pierwsze. Zobaczymy. Nie, dwudzieste drugie jednak, więc delikatnie spadłem, ale dramatu nie ma. dwudzieste drugie miejsce jest spoko. Dob-, nie najgorszy jest start. No i co? No i przechodzimy do kolejnego. Tradycyjnie reklama, ale już zażegnane, zażegnane wszystko. Przechodzimy do kolejnego konkursu, drugi konkurs w Lillehammer. Więc, no co, no, zajęliśmy dwudzieste drugie miejsce, no to myślę, że atak jest na drugą dziesiątkę w tym momencie, tak na rozgrzewkę dwudzieste drugie miejsce wleciało. To myślę, że teraz możemy liczyć na więcej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zobaczymy. Yy, mamy teraz tak, bardzo dobre chyba warunki. Czy bardzo dobre? No, delikatny wiatr pod narty, więc, nie, więc spoko. Tylko ja się nie, na-, nie najlepiej odbijam i to nie jest to nie najlep-, najlepszy znak. Ale jak tu się dobrze wybije z progu. Jak ja tu się wybijam dwa metry za wcześnie, to daleko nie zalecę.
Ale w sumie z drugiej strony to są tylko kwalifikacje. Przejść na pewno przejdę tym skokiem na sto siedemnaście metrów, więc nie ma się co zbytnio przejmować. Miejsce piąte, czyli zakwalifikować bym się tym skokiem zakwalifikował tak czy siak. Więc nie jest źle, no mamy miejsce dwudzieste piąte w kwalifikacjach, więc dramatu nie ma. Ale teraz trzeba już pełne skupienie, ponieważ teraz już muszę skoczyć ładnie na te sto dwadzieścia pięć metrów i będę miał gwarantowane miejsce dwudzieste pierwsze. Yy, dwu-, dwudzieste drugie chyba. Nie, nie wiem. I bardzo dobre wy-, wybicie jest, więc tu mogę daleko zalecieć. Ja bardzo daleko zalatuję i to będzie naprawdę bardzo dobry wynik. To będzie w-, ata-, to jest atak na pierwszą piętnastkę, tak mi się wydaje, tym skokiem na sto trzydzieści jeden i pół metra. To może być atak na pierwszą piętnastkę, bo ja obecnie mam przewagę nad drugim miejscem piętnaście punktów i zobaczmy. Miejsce trzynaste, proszę Państwa. Lecimy po życiówkę. O, ale teraz muszę potężny skok oddać, sto trzydzieści siedem i pół, żeby, żeby życiówkę utrzymać. Chociaż moja życiówka to jest chyba osiemnaste miejsce albo szesnaste, nie jestem pewien. Ale teraz skupienie. Bardzo dobre wybicie i teraz tylko, żeby mnie nie bujało w locie, to może daleko nawet zalecę. No, wylądowałem chyba na sto trzydzieści dwa i pół. Miałem skoczyć sto trzydzieści siedem, no to trochę mi brakło. No sto trzydzieści jeden i pół nawet. Troszeczkę mi brakło, mogę spaść na czwarte, kurczę. Szkoda, ale szczerze nie byłem chyba w stanie, no mogłem trochę lepiej to ro-, zrobić, ale ciężko było to. Jedenasty jestem! Jedenasty jestem, ale jaja. Mamy rekord życiowy, jedenaste miejsce. Jest bardzo dobry prognostyk na ten sezon, skoro ja zajmuję w drugim konkursie miejsce jedenaste. Jest dobrze. Jest duża szansa, że w końcu, w końcu będzie pierwsza dziesiątka. No i też mam piętnaste miejsce. Jestem tuż za Kasprem Tomasiakiem w pierwszej, y, w, no, w klasyfikacji. O, i mam ten, i mam nowy poziom wbity i myślę, że oddamy sobie w takim bądź razie... A weźmy sobie długość lotu, bo dłu-, jak teraz ładnie wam pokazuję, długość lotu ułatwia utrzymanie prawdziwej, prawidłowej trajektorii lotu, przez co przekłada się to na dłuższy skok oraz bezpieczniejsze lądowanie. Chodzi na to, że nie muszę, nie będę musiał korygować lotu tak bardzo, tak często, jak to robię przeważnie. A teraz mamy skocznię w Falun, czyli skocznię K dziewięćdziesiąt, czyli skocznię normalną. No, ja nie lubię specjalnie tych skoczni normalnych. Mi się najlepiej skacze na obiektach dużych, ale wolę skocznie normalne niż skocznie mamusie z drugiej strony. Zobaczymy. sto dziewięćdziesiąt dwa i pół, żeby prowadzić. No ale teraz ja jestem piętnasty w Pucharze Świata, to ja już jestem poważny zawodnik. Zobaczymy. Nie dolecę, ale szczerze nie obchodzi mnie to w kwalifikacjach. Żebym, najważniejsze, żebym doleciał w w konkursie. osiemdziesiąt osiem i pół. No i tak miejsce, a ósme, to ja to tak średnio bym powiedział, tak średnio, chociaż tutaj widzę, że różnice nie są ogromne. Miejsce zajmuje dwudzieste drugie, więc nie, nie jest źle, mogło być lepiej, ale nie ma dramatu. Teraz muszę skoczyć dziewięćdziesiąt trzy i pół, więc znowu bardzo daleko, ale może się uda. Nie najgorsze odbicie z progu. Teraz tylko, żeby się dobrze wybić. siedemdziesiąt siedem za wcześnie. Uch, wylądowałem. Dzisiaj z tym lądowaniem to jestem niemalże do perfekcji, na, na styk wszystko. Zobaczymy, do kiedy tak wytrzymam. osiemdziesiąt dziewięć i pół, miejsce szóste, czyli powinienem być w drugiej dziesiątce, pod koniec drugiej dziesiątki, z niedużą stratą do miejsca yy, dwunastego i jestem dwudziesty, no to tu jest naprawdę potencjał znowu na bardzo dobry wynik, bo ja naprawdę nie tracę dużo, jeżeli by mi tylko siadł ostatni skok, a mam do tego predyspozycję, bo jest wiatr w podnarty, czyli mogę daleko odlecieć. Jak się tylko dobrze odbije i się dobrze odbiję i tutaj jak się dobrze wybije, to tu może naprawdę się bardzo dobry wynik znowu zadziać. Delikatnie tylko spóźniłem, tylko mnie buja strasznie w tym locie i nie byłem w stanie naprawdę dalej wylądować, bo mnie tak wyrzuciło na lewo po odbiciu z progu, że dziewięćdziesiąt trzy metry to i tak dobrze, że udało mi się chociaż tyle skoczyć. Ja spadnę jeszcze na drugie, ale mimo wszystko to nie, nie jestem jakoś strasznie załamany, ponieważ to po prostu nie dało się więcej skoczyć. Miejsce dwudzieste nie jest źle, jest, no, byłem dwudziesty drugi, byłem dwunasty, byłem jedenasty i byłem dwudziesty, więc nie jest źle. Dzisiaj jeszcze punktów nie straciłem, jestem obecnie na siedemnastym miejscu w klasyfikacji generalnej. No, jakby się udało chociaż przez chwilę być przed Kacprem Tomasiakiem, to by było fajnie, ale niestety, niestety nie teraz. Dobrze, przed nami kolejny konkurs Falun. Yy, no, ta sama skocznia K dziewięćdziesiąt, od razu zaczynamy. Dzisiaj lecimy szybko, szybka piłka tak zwana. No i co? No i myślę, że co? Myślę, że zagramy sobie Falun, bo Falun jest chyba Kuusamo i możemy w sumie jeszcze to Kuusamo zagrać. I myślę, że na dzisiaj tyle wystarczy. Nie ma co prze-, zbyt, zbyt dużo, e, skakać, żeby, żeby też po prostu było, żeby to też nie ten, nie trwały te odcinki tak długo. A teraz nowy rekord skoczni dziewięćdziesiąt trzy i pół metra, proszę państwa. Ja tu zacząłem się, ja tu się rozgadałem, a przy okazji skoczyłem sobie nowy rekord skoczni. Miejsce mam czwarte. Czyli ja powinienem jeszcze dalej skakać. Najwidoczniej.
Ale nie jest źle. Miejsce dwudzieste w kwalifikacjach. Więc nie, więc naprawdę stabilna jest forma, tak? Nie ma tutaj takiego zachwiania, że na przykład, nie wiem, zajmuję raz miejsce trzydzieste piąte, a raz miejsce yy, siedemnaste. Tak jak było to w tamtym sezonie, tylko teraz jest to bardziej ustabilizowane. Bardzo mi się to podoba. Co prawda teraz spóźniłem i to mocno i, i teraz mogę się obawiać, czy ja się w ogóle dostanę do konkursu, ponieważ to było bardzo daleko yy, przed zielonią, przed zieloną linią, bo skoczyłem osiemdziesiąt pięć i pół i nie da mi to, nie da mi to kwalifikacji, tak mi się wydaje, że mogę pierwszy raz y, nie przebrnąć y, pierwszej serii. No nie, nie przebrnąłem, w trzydzieste drugie miejsce, brakło mi siedemdziesiątych. Oj, no to, no to wykrakałem, że jest stabilizacja, tak? No, no teraz nie fajnie, nie fajnie się zadziało, aczkolwiek prawda jest taka, że mocno spóźniłem ten skok, więc nie mam się w sumie czego, co dziwić, bo no to był mój błąd po prostu, to nie była wina tego, że mnie trząsło czy coś, tylko to był po prostu mój błąd, bo spóźniłem y, wybicie. Dobrze, to teraz zostały nam chyba dwa ostatnie konkursy na dzisiaj, czyli Kuusamo. Kuusamo, czyli Ruka, y, fińska skocznia, która, której jeszcze żaden Polak nie wygrał, taka ciekawostka. K sto dwadzieścia, czyli skocznia duża, ale szczerze, chyba to jest najmniej ulubiona skocznia moja w tej grze, y, K sto dwadzieścia, bo ciężko tam się dobrze wybić. Y, na przykład są skocznie, na których wiem mniej więcej, w którym momencie się wybić, bo jest to jakoś tak fajnie oznaczone, powiedzmy, że znaczy no nie oficjalnie, tylko po prostu wie, wiem po prostu do którego momen-, w którym momencie mam nacisnąć te przyciski. A tutaj nie jest to tak fajnie oznaczone i po prostu robię to na czuję, dlatego często jest tutaj za wcześnie. Jak na przykład teraz metr trzydzieści albo za późno. Jeszcze jest widoczność słaba, nie widzę, ile mam do tego lądowania. No, skok nie najgorszy, ale mógł być lepszy. W każdym bądź razie nie mam, nie jest zły wynik, bo zajmuję miejsce czwarte. A ja przypominam, że ja cały czas jestem w pierwszej dwudziestce, jeżeli chodzi o Puchar Świata. Daję miejsce dwudzieste pierwsze, więc no powiedzmy, że na moje możliwości na chwilę obecną. No i teraz trzeba skoczyć ładniej, bo muszę skoczyć sto dwadzieścia osiem, żeby prowadzić. Odbicie od belki bardzo dobre, wręcz perfekcyjne. I teraz tutaj dobrze się wybić. I jest bardzo dobre wybicie. I teraz tylko, żeby mną nie kręciło.
I wylądowałem chyba idealnie na tej zielonej linii, która była usytuowana chyba na sto dwudziestym siódmym metrze, dokładnie. I myślę, że powinno mi to dawać na spokojnie pierwsze miejsce i tak się właśnie się dzieje. No i przewagi może nie mam jakiejś ogromnej, ale myślę, że powinno mi dawać jakieś miejsce piętnaste. Dwunaste! Znowu dwunaste, moi drodzy. Znowu miejsce dwunaste po pierwszej serii. Kto by się spodziewał, że na Ruce tak dobrze mi pójdzie. Aczkolwiek teraz już, my, już wiem, że nie będzie miejsce dwunaste utrzymane, bo muszę skoczyć sto dwadzieścia sześć, a, skacz-, a wieje mi strasznie w plecy, więc pewnie tego nie utrzymam. Chociaż wybicie jest znowu bardzo dobre, tylko muszę korygować lot. Ale ja skaczę sto dwadzieścia, no nie byłem w stanie skoczyć sto dwadzieścia sześć przy takich warunkach. Ja mogłem skoczyć maksymalnie sto dwadzieścia, skoczyłem sto dwa-, sto osiemnaście i pół. Spadam na miejsce tylko drugie, to będzie miejsce trzynaste przecież. Wiesz, albo to Stefan Kraft tak ładnie skoczył, a reszta tak podobnie do mnie. To będzie miejsce trzynaste. Dokładnie tak. Miejsce trzynaste, czyli znowu bardzo wybitny wy-, no, wybitny wynik jak na mnie. Yy, no, patrząc na to, że moja życiówka jest dzisiaj już ustanowiona, yy, jedenaste miejsce, no to naprawdę dobry wynik trzynaste. No i wko-, skoczyłem na osiemnaste miejsce w tabeli Pucharu Świata. Yy, no to Kacpra Tomasiaka to już mi trochę brakuje, no niestety, no jak konkurs, jak jednego konkursu nie, yy, nie, nie dostałem się do jednego konkursu, no to teraz mi będzie ciężko dogonić Kacpra Tomasiaka, ale próbować nie zaszkodzi. No dobrze, no to na dzisiaj myślę, że, y, będzie jeszcze ten konkurs Kuusamo i wystarczy na dzisiaj. Tak więc przechodzimy do ostatniego już konkursu. No i po pierwszym konkursie w Kuusamo mamy apetyty na co najmniej powtórzenie tego wyniku. Fajnie by było znowu zająć miejsce w tym top trzynaście powiedzmy. No po, w top piętnaście będzie dobrze, taka prawda. Skok kwalifikacyjny, no to tutaj żaden problem, tylko żeby to wylądować i, i będzie dobrze tak naprawdę. Bo gdzie bym nie wylądował w skoku kwalifikacyjnym, to i tak, to i tak przejdę. No musiałbym, musiałbym naprawdę krótko skoczyć, żeby nie przejść. No i lądujmy sobie już teraz, bo czemu by nie. Skok nie najdłuższy, skok pewnie około sto osiemnaście i pół metra. No sto osiemnaście metrów, więc były bardzo blisko. No i zdaje mi ten skok szóste miejsce, ale szczerze nie obchodzi mnie to jakoś strasznie, ponieważ jest to skok kwalifikacyjny. No i teraz się trzeba będzie skupić. Miejsce dwudzieste drugie, no czyli powiedzmy takie typowe dla mnie miejsce, ale teraz bardzo mocno wieje pod narty i wymagają ode mnie, żebym skoczył sto trzydzieści jeden metrów, więc jest to do zrobienia, tak mi się wydaje, ale tylko trzeba teraz dobrze się odbić. Nie było najgorsze to odbicie, ale mogło być lepsze. I tutaj, żeby się teraz dobrze wybić.
zero siedemdziesiąt pięć za wcześnie i mnie zdmuchnęło na samym początku, więc na cuda nie liczyłem. Aczkolwiek i tak mi się wydaje, że u-, udało mi się wycisnąć całkiem niezły ten skok. sto dwadzieścia sześć metrów. Zobaczymy, które mi to da miejsce. Piąte? Czemu piąte? Jeszcze sześć punktów tracę aż. Kurczę, to, to nie fajnie w takim bądź razie. Miejsce osiemnaste, ale... Ale tutaj są tak ciasne te różnice. Szkoda, że ja do tego, że ja do ni-, te trzy punkty mógłbym mieć mniej, to wtedy bym mógł walczyć nawet i o miejsce, no do dziesiąte taka prawda, bo bym niewiele tracił. A teraz to całkiem dużo tracę do takiego, do takiego nawet Władimira Zografskiego, który jest przede mną, tracę całkiem dużo. Więc muszę teraz się skupić, żeby jakkolwiek chociaż utrzymać moje miejsce osiemnaste. Ale ja mam wybicie osiemdziesiąt dziewięć procent, więc raczej dużo z tego nie wycisnę. Jeszcze metr trzydzieści cztery zawsze się, no niefajnym akcentem kończymy. To jest sto dwadzieścia metrów. Powinienem skoczyć sto dwadzieścia siedem, więc no, no nawet nie, sto dziewiętnaście. Więc to nie był najlepszy skok. Spadam jeszcze niżej na miejsce czwarte, czyli szykuje się miejsce tradycyjne dwudzieste drugie. Czyli jest duża szansa, że spadnę z mojego osiem, z osiemnastego miejsca. Nie, przepraszam, miejsce dwudzieste. Ale tak czy siak jest duża sza-, duża szansa i duże prawdopodobieństwo, że spadnę z mojego miejsca osiemnastego. Dokładnie. Chociaż chyba tak, mam dwa punkty przewagi nad miejscem dwudziestym, pięć punktów przewagi nad miejscem dwudziestym pierwszym, punkt straty do osiemnastego, trzy punkty i trzy punkty straty do siedemnastego. A i dziesięć do szesnastego, tak więc te różnice są naprawdę niewielkie. I myślę, że na spokojnie można to wszystko jeszcze nadrobić. Aczkolwiek ja na dzisiaj już będę kończył. Już następny konkurs będzie w Wiśle i to będzie na, w szorcie. Yy, tylko to będzie szorcik, yy, z jutrzejszy, bo dzisiaj jeszcze wleci szorcik z Planicy, gdzie skończyliśmy sezon. Wiem, że to tak trochę niechronologicznie, bo wczoraj nagrałem tego shorta z Planicy. W sumie dwa nagrałem, no jeden wleciał wczoraj, drugi wleci dzisiaj. Jutro wleci, yy, z Wisły yy, shorcik. No i myślę, że, yy, mimo wszystko, wybaczcie, że to nie jest chronologicznie. W każdym bądź razie ja już bym na dzisiaj kończył. Jeszcze raz zachęcam do zasubskrybowania kanału, dania łapki w górę, napisania komentarza, bo ja na każdy komentarz odpisuję. Yy, I mnie to bardzo cieszy, jak zostawiacie komentarze. Yy, poza tym no, zachęcam do wpadnięcia na kanał, zobaczenia playlisty ze skokami. No i, no, no i tyle. Ja się na dzisiaj żegnam. Żegnam.